Dziś pijemy wino prosto z torby. E, z reklamówki.
Z reklamówki.
E, jest to wino węgierskie, przywiezione prosto z Węgier. Rocznik 2022, szczep Sauvignon Blanc. E, wino nazywa się FEIND. Kosztowało kilkanaście złotych w przeliczeniu na, e, na złotów.
No tak, na wino.
Na
Czyli,
Na wino, a tu dwa, tak?
wino.
czyli no pojemnościowo, nie?
Koło 30 zł to kosztowało.
Bo to jest y,
30 złotych tak, taka
Mhm.
to jest 1500.
torba. A, bo to półtora litra. To nie byle jaka reklamówka.
Półtora litra, tak.
Mhm.
Także torba plastikowa.
Big Bag.
E, Nie wydychało się, bo nie ma opcji. E, Co jeszcze możemy powiedzieć?
Trochę mydła.
Półtora litra rzeczywiście i 12% alkoholu. To nie mało, ale bardzo wygodne.
Mhm.
Płacisz tylko.
Praktyczne.
Praktyczne.
Nie trzeba
Do
Praktyczne.
otwierać.
przewożenia.
Otwieracz zbędny.
Czy normalnie koło trzech dych za to daliście?
Mhm.
Tak.
Etykieta bardzo ładna, winko namalowane do przenoszenia bardzo dobrze.
Mhm.
Trudno potłuc.
No, w drodze
Do przewożenia
Ma to,
właśnie, do
właśnie.
ma to swoje plusy.
przewożenia.
Mhm.
Pierwszy raz się spotkałem. A tam był wybór taki większy, takich, takich małych reklamóweczek.
Był.
Nie, ale i
Był i jeszcze opakowania różne, większe.
Różne. A wiem.
tego nie było
Trzylitrowe.
No to okej.
białego.
Nie, ale czy, czy w ogóle taki wybór takich ba bagów,
Mhm.
Tak.
Tak, tak.
takich
Był.
I trzylitrowe i różne.
takich samych bagów, ale nie, nie w kartonie, tylko sam.
Nie.
Tak, y, plastik, torba.
Okej. Okej, dobra. U nas, do nas to jeszcze nie dotarło, gdzieś tam można kupić rzeczywiście w kartonie. Półtora litra, nie trzy litrowe, ale nie
Eee,
Jeszcze czekajcie, jeszcze ten jest, widzisz?
działa. A tu jest plomba. O, dobra.
O.
Gdzie człowiek całe życie się,
Takie cudo, bo to mydło na pewno.
Nigdy nie korzystał.
całe życie się uczy.
Nie.
Jakiś złociutki kolorek.
Ale,
Dobra, dobra, dobra. Kolor taki, no złoty po prostu.
ale dziwny zapach, wiecie co?
Intensyw. A, dobra, to było moje.
Dziwny zapach.
Ale to zapach.
Jabłkowy jakiś jabłko.
No, jabłcok.
Poczekajcie, to trzeba rozkręcić.
Jabłko. Jabłko.
Zapach jabłka. Po Sauvignon Blanc bym się czegoś innego.
No, dziwne takie.
Ale rozkręcić i, i już lepszy zapach.
No.
Zdecydowanie. Bo aż w oczy,
Farbą teraz z torby.
Wtedy jakiś szkoły, myślę, co to jest.
aż w oczy dawało.
Ale jest y, z barwy żółte, nie?
Z barwy jest mega żółte.
No, nor- normalnie
Kręcimy, kręcimy, kto kręci, ten
A, i
żółte.
ma.
jest schłodzone to wino, tak?
Tak to było w lodówce.
No jest.
No ale zapach taki nieoczywisty jakiś, taki dziwny.
Tak, taki stłumiony, nie? I naprawdę jabłko.
Ale w
Intensywny.
Ale jabłko.
smaku, ja już przeszłam do smaku, to jest lepszy.
Tak? I co? Przechodzić czym prędzej?
Antonówka mówisz?
Jabłko. Patrzcie.
Antonówka.
Hmm?
Czyli jabłko.
Mhm.
No.
Z lekką goryczką, czyli coś tam jakieś cytruski wchodzą.
Ale goryczka intensywna, a później
Mhm. Ale ma jakiś posmak,
Wygasa, nie?
wygasa.
taki dziwny posmak.
Tak, coś jest.
Aż dziwne, że nie papryki, nie?
Ale co tam jest właśnie?
Coś jest.
Może papryka?
Nie, nie, nie.
Ale to bym... To, żeby ktoś mi powiedział, że to jest Sauvignon Blanc, to bym
No tak, dziwne, nie? Takie no.
nie odgadł. To nie jest typowe. Ale jest takie rześkie, świeże.
Yy, tak, ale myślę, że to takie jest wino tam. Yy, takie no przynajmniej ze względu na opakowanie i w ogóle takie obiadowe, wiesz.
Aha.
Po prostu.
A jesteś w stanie coś przeczytać z tego?
Mhm.
Jak jeszcze nie tak sobie poczytam,
Nie.
Ale ja wpisywałam, że dobre wino ten i nazwę to.
że dobre wino jest. Okej.
Ale właśnie w bukiecie, w zapachu to jest głównie, nie? Jab jabłko takie.
Mhm. Jabłko.
Mhm. I w smaku też tam jest właśnie jakaś
Ale jeszcze jakieś
Też takie.
i, i coś tam dorzucone takiego.
coś, no nie coś jest, że nie do określenia, co to jest.
Widocznie jeszcze mało wiemy o winach.
Ale nie będę wracać do tego wina.
Ale właśnie takie jest, y, no nie ma tych cytrusów.
Nie będziesz wracać. A coś tam lekka goryczka
Nie, nie, nie.
W
Jakaś
delikatna.
skórce tylko.
Żeby nie było. Coś z cytrusów jest, bo to się cały czas wietrzy, słuchajcie. To kręcę, kręcę.
Mhm.
taka goryczka tam może jest y, samego cytrusa nie tyle co tej goryczki takiej
Może
Tak,
skórkowej, nie?
grejpfrut?
skórkowej. Taki grejpfrucik jakiś.
Tak.
Mhm.
Takie jabłko z grejpfrutem.
Mhm.
O. Ale coś tam jeszcze takiego siedzi trudnego do zlokalizowania.
Może po angielsku coś znajdziesz?
Tu chyba nie ma nic po angielsku.
Bo nie lubię zagwozdek nierozwiązanych.
No ta goryczka.
Nie, napisane tylko, że jest e, wytrawne, chronione geograficznie. Nie, nic tam żadnego opisu, że Balaton coś tam, Tokajar.
A, bo to tokaje.
Ale to nie jest Tokaj.
Nie.
To, tylko koło Balatonu gdzieś tam to tworzyli, robili. Na pewno podoba mi się opakowanie.
A mi kranik.
Jest mega torebeczka. Taka sprytna. Kranik.
No trudno określić, nie? Oprócz tego jabłka to trudno się doszukać czegoś tam.
Mhm.
Mm, Wiesz co, nie, jak już teraz e, trochę pooddychało, to jeszcze jest właśnie jakiś cytrus lekko kwaskawy.
Mhm.
Jest to.
Ta goryczka jest taka, trzyma się i trzyma się.
Ale taki finish długi.
Ale pierwszy ten zapach to
Taki, taki sobie.
On tu
Tak, nie było miłe spotkanie.
odrzuciło, tak, tak. Ale jak się rozkręciło, tak.
Bo to jest kondensacja zapachu, słuchajcie.
Czyli trzeba dać szansę temu winu, niech się
Dobra.
Może trzeba
Ale
odstoi chyba
je przelać.
jabłko jak nic.
Pięć i pół i tam.
5,5, a ty
Wiesz co, ja daję sześć, bo piłam gorsze.
Aha.
Mówisz? Mar- ma- Amarena, czy jak tam to się nazywa?
Ale nie jest...
No, amarena.
Nie wracajmy do tego.
Aha, to nie jest wino.
Szósteczka.
Szósteczkę daję.
Mm.
Ja też szóstkę, bo za torebeczkę.
No za torebeczki i za cenę, nie?
No i dobrze, to tu się zgodzimy. Takie nieoczywiste.
No nie.
Znaczy, po Sauvignon Blanc bym się spodziewał czegoś innego. A to jest 2022 rocznik, to już ma dwa lata.
No to.
To dobrze o tym winie świadczy, że może trochę w tej torbie po, po znaczy ono na pewno nie leżało dwa lata w torbie, tylko gdzieś tam e, le, leżakowało.
Mhm. Przelewane.
No ale jak białe nie jest takie świeże, to już, to już wiadomo, że to nie jest takie, ta, ta, takie najprostsze wino, tylko coś bardziej ambitnego.
Ale też by się inaczej ono zachowywało, gdybyśmy przeleli je do szklanej karafki i miało czas się wyoddychać.
Mhm. Tak.
Być może tak. Myślę, że z pewnością.
Tak zrobimy następnym
E, kara...
W tej torebce w ogóle ono się nie może.
razem.
Absolutnie jest zapakowane.
Chyba, że ją tak zrobić, wiesz.
To
Tak, tak, ciach,
Mhm.
wtedy trzeba będzie górą rozlewać.
ciach z góry. Nie, po prostu chcieliśmy pokazać Wam
Inność?
No.
wino, wino z, z, z torebki z reklamą, tylko z takim, no, że można wziąć i pójść sobie.
To taki na piknik dobry.
Tak, pójść sobie nad Balaton.
Mhm.
Tudzież inne piękne jeziorko. No nie, ta szóstka to jest.
Mhm. Mówisz jeszcze taka naciągnięta trochę, tak?
Nie, może nie. No w słodycz nie idzie. Jak ktoś lubi lekko słodkawe, to nie bardzo.
Nie.
Coś ma w sobie takiego dziwnego.
Kwasowość jest taka też nie, niewielka.
Kwasowość jest średnia. Alkohol ratuje 12%. <laughs> Nie, żarcik. Mało wymuszony. E, mało śmieszny. Także co? Dla amatorów jakichś takich do, do, do coku.
Jak w soku.
Ktoś, kto lubi jabłuszka i tak, może się spodobać. A tak w ogóle takie średnio. Bywało lepiej.
Gorzej też.
Ale gorzej też, żeby nie było. Musimy dać mu się wywietrzyć, poddychać, także przelejemy je do
Do karawki.
Jeżeli coś się zmieni, zrobimy dogrywkę.
karawki. Dobra, nie spodziewajcie się dogrywki. Pozdrawiamy.